Gracie?
Ale nie aż tak źle.
O nie, oszukali nas. Powiedzieli, że zdążymy zagrać, zanim przyjdziesz.
A za ile kończycie?
Za jakieś osiemdziesiąt pięć minut.
Co?
No! Nie, no troluję, troluję tam.
Śmieszne, bo prawda.
Rafał się skupia teraz?
Okej. Dalej jeden gościu ma jeden H P.
<laughs> O nie, jeszcze za łupy.
Ja sobie kiedyś patrzyłam, ile wydałam przez całe swoje życie płacąc kartą. Byłam załamana.
Ja pieprzę.
Tak? Ile? <laughs> Miliony.
No, nieważne ile.
<laughs>
Teraz w sumie byłoby o wiele więcej.
Ale ja mam dobrą wiadomość dla was. Będziemy niedługo dostawać dodatkową kasę. I dzięki temu wygramy.
Dobra.
Yy, ja mam też dobrą wiadomość dla was.
Bo, najs- bo najsłabsze ogniwo zostało wyeliminowane.
Rafał nie umie kłamać.
A nie najlepsze ogniwo?
Nie!
Jesteś pewien?
<laughs> Absolutnie.
Robert, mamy podobne statystyki, jesteśmy dobrzy.
Dobra. Dobra.
A W P. Boże.
No co ten gościu robi w ogóle?
Też chyba zaraz A W P kupię.
Bercik, sprawdziłam specjalnie dla ciebie. Przez ostatni rok mogę ci powiedzieć, jaka jest moja.
No dawaj.
Zgaduj.
Czy mogę robić głupie rzeczy?
Dobra, teraz ja mam bombę, teraz gramy.
Dobra, to wbijamy na A. <laughs>
A W P i bombę. Taktyczne, taktyczne.
Tak, faktycznie. Faktycznie. Faktycznie, faktycznie.
Dobra.
E, Okej.
Za tobą idę na... Bo nie wiem, co się robi.
Tak, idziemy na A. Rafał idzie skarpetę.
Tak?
A my idziemy tak, ja patrzę cement, ty idziesz na lewo. Chodźmy, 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 chodźmy. Okej, chodźmy za mną, za mną. Idź. Oj, uwaga.
O nie, dostałem.
Nie szkodzi.
Zabij go.
Miałem jeszcze tego, kuźwa, nie zauważyłem, że leci flashbang.
Zwycięstwo będzie nasze.
Flashbang, tak?
To jest człowiek na lowie. To on nie był na takim lowie?
Zauważyłem, że bach leci.
Nie był na lowie, zabrałem mu trzydzieści. Tamten, który teraz wyszedł, był na lowie.
Ja mu zadałem sześćdziesiąt osiem. Okej, sześćdziesiąt osiem mówiłem.
Co?
Chcesz udostępnianko, czy nie?
Ile?
sześćdziesiąt osiem.
A, to fa...
Był na lowie, <laughs> tylko nie aż taki.
To nie?
No, to, to nie jest low. Jak, słuchaj, jak mówisz do kogoś, kto ma P dziewięćdziesiąt, to low to jest poniżej dwudziestu H P, okej?
To Michał, ty biegnij pierwszy, bo, bo oni fokusują tego, co jest pierwszy.
Dobra, to wezmę tylko kupię dziesięć granatów.
To ten z tyłu może strzelać.
Fuck.
Kupię Negewa i go.
Nie, nie. To...
Nie!
Nie będzie.
Negewa.
Nie!
Negev.
Nie!
Nie!
Czemu mnie zabiłeś? Nie, nie, Rafał, to jeszcze się wygrać. Wywaliło Rafała w ogóle. Czemu Rafał? Ty... Aha, nie straciłeś punktów, tak? Teraz nie stracisz dzięki temu, że cię wyrzuciło.
On, nie, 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 on straci i tak. On chciał zastrzelić mnie. <laughs> Bo mu wyrzuciłem Skara, bo kupił Skara.
<laughs> Okej, dobra. Myślałem, że to nie ma, ale ja bym był jak Schwarzenegger, to zadziałało.
Wyrzuciłem mu za mapę. Wysadził ci heada.
Nie.
O nie!
Ty, Judaszu.
Sorry? <laughs> Co ja zrobiłem właśnie? A, nie dostałem przychodu za grę w osłabieniu, bo oczywiście jak wyjdzie kolejny człowiek, to przed, przez chwilę się anuluje przychód, dopóki nie miną trzy rundy. Pozdro, Gaben.
Ja pierdolę.
Udało mu się to zepsuć. Myśleliśmy, że to naprawił, a jemu to się udało zepsuć. Mogę... Co, <laughs> Co tu się odwaliło?
No dobra, przynajmniej szybko przegraliśmy. To co, go Aramik, czy, czy nie?
Tak, widzisz, widzisz, chomik, obiecaliśmy ci, że będzie trwało pięć minut.
Asystę!
Nie, ja już mam pięć fragów, aha.
Co?
Ja dostałem asystę!
Jak? Artem, wyłącz cheaty.
No. Artur ma asystę na rozgrzewce, gdzie każdy jest jeden na jeden.
Go dostałem
Co zrobiłeś? Strzelałeś w ścianę, czy co?
Ktoś się zrespił przy mnie.
O, okej, to jak to
A!
I zabił
działa.
I cię tepło potem.
gościa. Tak.
Nice.
E, tak, idziemy tutaj wszyscy i biegniemy zabić ich. Bo to jest pistoletówka, więc tutaj po prostu robimy ace'a.
Dobra.
Wszyscy. Kto nie zrobi ace'a, ten przegrywa.
To jest policji.
<laughs> Tego wywalamy.
Tak. Ace or kick. A.
Nie wierzę.
No nie, no to już wszyscy stracili szansę na ace'a oprócz Rafała.
<laughs> Ha!
W środku jest tam Bercik po, po prawej, możesz rzucić granat, może go zabił ktoś już.
Nice. Smoczysz? Oh!
Kurde, już.
E, popatrzyłeś się w prawo i dostałeś insta było od Doom, Doomguya. Gościu patrzy ten, obraca się i nagle BUM! Olbrzym ruch.
Jestem?
Okej. Doomguy!
Doomguy!
Doomguy.
Okej, a wy to wygraliście beze mnie. That's nice.
<laughs> Nie, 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 nie. Ja to wygrałem bez ciebie.
Jaki Doomguy?
Nie mów hop, póki enemy nie zrobi ace'a.
Dobra, już możecie wychodzić.
Nie, bo pomarańczowy zauważyłem, że się patrzył.
Dokładnie. Tak było.
Ty mam dziesięć H P pomocy.
Jest tam. Jest w papieżu.
Ja pierdzi.
Dobra. Weź A W P, weź A W P, weź moją A W P.
Jakbyś zginął, Rafał, to mi się śmiał.
<laughs> Ja nie mogę zginąć.
Dobra, wychodź. Okej. Jestem.
Nie jest twoja. <laughs> To jest Rafała, nie jest, skąd ona się wzięła w moich rękach.
Dobra. Yy, możesz rzucić, ja ci kupię, albo sobie sam kup. Kup sobie sam. Starcie.
<laughs> E, albo ja ci mogę kupić chomik.
Jesteś dużym chłopcem.
Znaczy ja mogę ci oddać moją M K.
Macie na dole.
Albo dobra, już se kup.
A, no nie, ja kupiłem Skarla. To jest.
O nie, dobra, ale masz Skara i masz Auga, dobra, weź to co wolisz.
O ja pier... Dobra, info, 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 info.
Weź sobie Skarem. To jest taki Yasuo Lola. Nie dostaniesz info, za późno.
One.
Tak, jest Lola? Zajebiście, biorę.
Dobra, przeszli. Zobacz sobie, jak to strzela.
Kurwa mać.
Postrzelaj sobie trochę.
Chyba fajnie, wow. Ej, to nie jest taka A W P, tylko że automatyczna?
To jest...
Tylko że to jest bardziej scout. Mniej damage'a ma.
To jest taki bardziej scout niż... W sensie...
Na dwa strzały, a nie na jeden zabija.
Tak.
O nie, Michał się zakochał. <laughs>
Michał robi kwadrę Yasułem, no. <laughs> No obowiązkowa, nie? Czekaj.
Dostałeś mocną twarz?
Trip, no, zrobił tripla Yasułem. Dziękuję, mamy materiał na czołówkę.
<laughs>
Ta broń jest dziwna, czemu ona w ogóle jest w tej grze?
<laughs> Nie wiem.
Ona była jeden sześć.
Dobrze pytanie.
Gościu, ona była od C S A jeden sześć.
No właśnie, bo kiedyś C S po prostu miał politykę dodawania broni i robienia fanów tej gry, a potem zostawili to, co było i starali się to zbalansować.
Długo gra. Czy to był Negev?
No i zajebiście.
O fuck, dwóch nam idzie. O, sorry.
Tam jest Negev!
<laughs> Ja pier...
Jeszcze jeden jest tam.
Michał się zakochał!
Może jeden strzał.
Nie!
Jest tam człowiek?
Tak.
Proszę nie umrzeć.
Nie!
Brawo.
Nie, A W P!
No kurwa, stanąłeś mi...
Skarl! Weźcie Skarla, tam jest nasi ziemi.
Penisie.
Jędrek ci stanął.
<laughs> Żeby Jędrzej, ale Hubert.
Lecik!
Cię stać na wszystko.
Ura!
Nie wiem, musisz sobie kupić nowego Yasuo.
Ja miałem auga.
Eee, chomika ci kupię, bo to jest last runda.
Dawaj. <laughs>
Masz.
Jej, dzięki!
<laughs> Zasłużyłeś.
I Michał jest pierwszy w teamie tym sposobem.
Co?
Tym sposobem Michał jest pierwszy w teamie. Pozdro.
Tak!
A to jest pojebane.
No tak.
To jest Yasuo.
To jest Yasuo. Kropka.
Dobra. <clears throat>
Two long, one is... Okay.
<laughs> Już nic. <laughs>
Jeszcze jeden nadal jest na longu, więc...
Jeszcze jeden jest. O fuck, zginąłem.
Podoba mi się ta rezygnacja w głosie Artema. Dwóch jest papieżem, jeden ma pięć H P.
Jeden jest longu, dwóch papieży.
Jeden jest umierającym papieżem.
O nie!
Rafał, zajmij swoje miejsce w porządku dziobania. Podnieś to.
Tak, panie.
No. Idź sobie dziobać ostatni.
A teraz... Czekaj, jak to było? Konradzie, zrób mi loda.
Jakubie.
<laughs> Czy to jest moje miejsce?
Jakubie.
Tu jest twoje miejsce w porządku dziobania.
Tak jest. Zająłem je.
Dobrze, Artem ich od pleców wziął. W dupę im wjechał.
One more, two long, minus thirty-six.
O fuck!
Nie!
Zasrałem się.
Nie!
Czemu on tak blisko był już?
No bo normalnie przebieg jest na prawo, Rafał.
Prawo, na prawo, na prawo jest. Brawo. Idź na lewo, idź na mida. O fuck, on tu będzie, on będzie szedł plecy. Dobra. Wydawało mi się, że się odwrócił, ale jednak się nie odwrócił.
O Jezu. Weź A W P.
Huhu. Kiki, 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 kiki.
Szczerze mówiąc, ja dzisiaj się wieczorem czuję spełniony.
Chcesz, Sagar, chcesz?
Nie. Zdejmij to.
Okej.
<laughs> Dobra, kupuję sobie sam. Drugą, będę musiał grać nią.
No, powiedziałeś, że nie.
No nie.
No.
To prawda. I co teraz zrobimy?
Ja szanuję twoje zdanie.
Ja też popieram Korwina. O fuck.
Jeszcze jedna osoba. Shit.